Czy zastanawialiście się kiedyś, co by się stało, gdyby dotarła do nas wiadomość z kosmosu? Wyobraź sobie tajemniczy obiekt pochodzący z innego układu gwiezdnego, o kształcie i zachowaniu tak niezwykłym, że nawet naukowcy na chwilę się zgubili. Stało się to w dwa tysiące siedemnastym roku w przypadku Oumuamua, pierwszego odnotowanego gościa międzygwiezdnego. Ale co o nim wiemy? Czego może nas to nauczyć o wszechświecie? Chodź z nami, bo historia tego kosmicznego gościa jest pełna niespodzianek, tajemnic, a nawet teorii, które podważają nasze zrozumienie kosmosu. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z ciekawszymi historiami z uniwersum. Teraz chodźmy. Odkrycie Oumuamua był dziewiętnastego października dwa tysiące siedemnastego roku. Spokojna noc w obserwatorium Haleakala na Hawajach stała się historycznym momentem w astronomii. Astronomowie monitorujący niebo tej nocy nie mieli pojęcia, że za chwilę wydarzy się coś niezwykłego. Wszystko zaczęło się od zwykłej obserwacji, będącej częścią rutyny naukowców poszukujących znanych obiektów niebieskich, takich jak komety czy asteroidy. Ale tym razem coś było innego. Kiedy zespół badawczy analizował dane z teleskopu, zauważył obiekt, który nie pasował do typowych cech asteroid i komet, które często odwiedzają nasz Układ Słoneczny. Obiekt ten poruszał się w dziwny sposób, szybciej niż jakakolwiek inna asteroida lub kometa, jaką kiedykolwiek zaobserwowano. Nadchodził z niezwykłego kierunku, nie z pasa asteroid, jak można było się spodziewać, ale spoza naszego Układu Słonecznego. Oddalał się od Słońca, ale w zupełnie inny sposób niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Wyobraźmy sobie przez chwilę, co czuli astronomowie, gdy zobaczyli te dane. Większość obiektów, które widzimy na niebie, pochodzi z naszego Układu Słonecznego. Są to asteroidy, komety i meteoroidy krążące wokół Słońca. Jednakże obiekt ten wydawał się pochodzić z miejsca znacznie dalej. Dla naukowców to, co zobaczyli, było naprawdę nowe. Coś, czego nigdy wcześniej nie zarejestrowano. I co to oznaczało? Mówiąc najprościej, to, co obserwowali, było obiektem międzygwiazdowym, to znaczy nie należało do naszego Układu Słonecznego i po prostu przelatywało tutaj. Zespół astronomów, kierowany przez naukowca Roberta Weryka, ze zdumieniem odkrył, że obiekt ten pochodzi z innego układu gwiezdnego, z odległego rejonu wszechświata, który nigdy nie był badany. Była to nie tylko rzadka, ale prawdziwa wiadomość z kosmosu, dowód na to, że wszechświat jest znacznie bardziej rozległy i tajemniczy, niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Obiekt nazwano Oumuamua, co w języku hawajskim oznacza daleki posłaniec, na cześć jego egzotycznego i odległego pochodzenia. Nazwę wybrano bardzo ostrożnie, odzwierciedlała ona bowiem fakt, że obiekt ten zdawał się być wizytą z innej gwiazdy, z innej galaktyki. To było coś, co wykraczało daleko poza nasze granice. Dla astronomów odkrycie Oumuamua było tak, jakby niebo wysłało list z nieznanego miejsca.
Nie przypominała żadnej innej komety czy asteroidy, ani nie przypominała niczego, co kiedykolwiek widzieliśmy. Jego kształt był osobliwy, wydłużony, prawie jak kosmiczne cygaro. A twoja prędkość? Według przeprowadzonych pomiarów poruszał się znacznie szybciej niż cokolwiek znanego w naszym Układzie Słonecznym. Było to nie tylko zaskakujące, ale i tajemnicze. Jak obiekt międzygwiezdny mógł poruszać się tak szybko? Ważne jest, aby zrozumieć, że prędkość i trajektoria Oumuamua nie były naturalne, to znaczy nie można ich wytłumaczyć samą grawitacją Słońca. Naukowcy byli zaintrygowani, ponieważ coś wpływało na ruch tego obiektu. Wydawało się, że przyspiesza w miarę oddalania się od Słońca, co nie pasowało do tradycyjnych teorii na temat komet i asteroid. W tamtym czasie wiadomość o odkryciu Oumuamua wywołała ogromne poruszenie w świecie naukowym. W końcu kto nie byłby podekscytowany pomysłem obiektu pochodzącego spoza naszego Układu Słonecznego? Jakby to było, gdyby obiekt ten faktycznie był wizytą odległej gwiazdy, rodzajem kosmicznego turysty przybywającego z miejsca, o którego istnieniu nawet nie wiedzieliśmy. Pomysł, że coś lub ktoś z innego układu gwiezdnego może do nas dotrzeć, był fascynujący i jednocześnie trochę przerażający. Ale jednocześnie odkrycie przyniosło więcej pytań niż odpowiedzi. Czym właściwie było Oumuamua? Skąd on się wziął? Jak powstał? I co ważniejsze, dlaczego zachował się w tak wyjątkowy sposób? Prawdą jest, że Oumuamua do dziś pozostaje jedną z największych tajemnic kosmosu. Przebył przez nasz Układ Słoneczny niczym tajemniczy gość, z większą liczbą pytań niż odpowiedzi. Jednak jego odkrycie na zawsze zmieniło nasz pogląd na kosmos, przypominając nam, że wszechświat jest pełen niespodzianek i czasami największym odkryciem nie jest odpowiedź, ale pytania, które się pojawiają. I kiedy odszedł na zawsze, dalej niż mógł dosięgnąć jakikolwiek teleskop, Oumuamua pozostawił ludzkość z posmakiem chce więcej. Kto wie, co jeszcze kryje się w odległych zakątkach wszechświata i czeka na odkrycie? Szybkość i zachowanie Oumuamua. Gdy tylko astronomowie zaczęli bliżej badać Oumuamua, ich uwagę przykuło coś dziwnego – jego prędkość. Obiekt ten nie zachowywał się jak żadna inna asteroida czy kometa, którą obserwowaliśmy wcześniej. Normalną rzeczą w przypadku obiektu w naszym Układzie Słonecznym, takiego jak kometa, jest to, że przyspiesza, gdy przechodzi blisko Słońca, pod wpływem ciśnienia wiatru słonecznego lub uwalniania gazów, które popychają obiekt, tworząc słynny jasny ogon. Ale Oumuamua nie miał żadnego ogona, przynajmniej żadnego widocznego. Jeszcze większą niespodzianką dla naukowców był fakt, że obiekt ten zdawał się poruszać szybciej niż jakakolwiek inna kiedykolwiek zarejestrowana asteroida czy kometa, nie wykazując przy tym typowych oznak przyspieszenia, jakie powodują gazy czy pył. Oznacza to, że przyspieszał w niewytłumaczalny sposób, jakby coś powodowało, że poruszał się szybciej niż się spodziewał. Aby zrozumieć wpływ tego zjawiska, wyobraźmy sobie, że bierzemy udział w wyścigu. Biegasz z przyjacielem na bieżni i nagle ten zaczyna biec znacznie szybciej niż zwykle.
Kiedy patrzysz w bok, zdajesz sobie sprawę, że nie używa niczego innego niż ty. Nie ma żadnego dodatkowego napędu. To byłoby dziwne, prawda? To byłoby tak, jakby otrzymywał jakieś niewidzialne pchnięcie. Dokładnie to samo przydarzyło się Oumuamua. Naukowcy byli zakłopotani przyspieszeniem, którego nie można wytłumaczyć samą grawitacją Słońca. Słońce oczywiście wywiera przyciąganie grawitacyjne na obiekty w naszym Układzie Słonecznym, a grawitacja utrzymuje planety i asteroidy na ich orbitach. Jednak w tym przypadku Oumuamua zdawała się oddalać od Słońca szybciej niż uzasadniała to grawitacja. To zachowanie było sprzeczne z prawami fizyki, jakie znamy. Pierwsza hipoteza głosiła, że może to być kometa, jednak jak wspomniałem, teoria ta została wkrótce odrzucona. Komety, zbliżając się do Słońca, uwalniają duże ilości gazów i pyłu, a to uwolnienie tworzy jasny warkocz, który kojarzymy z tymi obiektami. Ale Oumuamua nie miał widocznego ogona. Co więcej, nie wykazywał żadnych oznak oderwania materialnego. Pytanie więc brzmiało, jak nabierał prędkości? Hipoteza, że Oumuamua może być sztucznym obiektem, również zaczęła zyskiwać na popularności, mimo że jest to pomysł kontrowersyjny. Niektórzy naukowcy sugerują, że być może był to rodzaj żagla słonecznego, technologii wykorzystującej do poruszania się ciśnienie światła słonecznego. Jednak teoria ta, choć intrygująca, nie wyjaśniała w pełni danych. Oumuamua nie wyglądała jak statek ani żagiel słoneczny, a jego przyspieszenie nie wydawało się ruchem, jakiego spodziewalibyśmy się po technologii stworzonej przez inteligentne istoty. Jednak jedno z najciekawszych wyjaśnień pojawiło się, gdy naukowcy zaczęli badać inną możliwość. Być może obiekt był swego rodzaju pozostałością rozpadającej się gwiazdy lub fragmentem czegoś o wiele większego. Ale nawet przy założeniu tej teorii przyspieszenie Oumuamua nadal nie miało sensu. Nie zachowywał się jak żaden znany nam fragment gwiazdy czy asteroidy. To, co naprawdę nas fascynuje w tej tajemnicy, to fakt, że do dziś nie odkryto prawdziwej przyczyny tego niewytłumaczalnego przyspieszenia. Wyjaśnienia są różne, a teorie są nadal przedmiotem dyskusji, ale nie znaleziono ostatecznej odpowiedzi. Szybkość i dziwne zachowanie Oumuamua stały się jednym z najczęściej dyskutowanych aspektów jego odkrycia. Dla naukowców zjawisko to stanowiło wyjątkową okazję, aby dowiedzieć się więcej o wszechświecie, obiektach istniejących poza naszym Układem Słonecznym, a nawet o prawach fizyki. Dla nas, laików, budzi to zdziwienie. Oumuamua może być rodzajem wiadomości z kosmosu, być może od zaawansowanej cywilizacji lub obiektem, który przybył z bardzo odległego miejsca, nawet bardziej tajemniczego niż sobie wyobrażamy. Co najbardziej fascynujące, Oumuamua nie była tylko krótką wizytą w naszym Układzie Słonecznym. Był jak otwarte okno na coś, o istnieniu czego nawet nie wiedzieliśmy. I chociaż teraz się od nas oddalił, jego odejście pozostawiło niezatarty ślad w nauce, zmuszając nas do spojrzenia na kosmos ciekawszymi i pytającymi oczami.
Jeśli obiekt może poruszać się w tak niewytłumaczalny sposób, co jeszcze może ukrywać się przed nami wszechświat? Enigmatyczna forma. Gdy astronomowie zaczęli głębiej badać Oumuamua, ujawnił się kolejny fascynujący i niepokojący szczegół – kształt obiektu. Kiedy naukowcy zaczęli analizować obrazy i dane z Oumuamua, coś natychmiast przykuło ich uwagę. Obiekt wydawał się mieć zupełnie nietypowy kształt. W niczym nie przypominała komet ani asteroid, które już obserwowaliśmy. Analizując jego kształt, pierwszym wrażeniem było kosmiczne cygaro, wydłużony i wąski kształt, jakby był wydłużonym kawałkiem metalu, a nawet statkiem. Ale to była wielka tajemnica, ponieważ znane obiekty naturalne nie mają tego typu geometrii. Zazwyczaj asteroidy lub komety są nieregularne, ale mają bardziej zaokrąglone lub co najwyżej nieco wydłużone kształty, jak na przykład asteroida Bennu, która ma nieregularny kształt skały. Ale Oumuamua zdawało się mieć kształt niemal cylindryczny, coś bardziej przypominającego pocisk lub cygaro. Wyglądała jak idealnie prosta sylwetka, bez gładko zaokrąglonych krawędzi, które widzimy w innych obiektach w naszym Układzie Słonecznym. Kształt ten, tak osobliwy i niepowtarzalny, sprawił, że naukowcy jeszcze bardziej zaczęli kwestionować jego pochodzenie. Pierwsze wyjaśnienie było takie, że być może Oumuamua była rodzajem asteroidy, która uformowała się w niezwykły sposób. Jednak w miarę gromadzenia większej ilości danych zaczęły się mnożyć spekulacje. Tym, co czyniło Oumuamuę jeszcze bardziej intrygującym, było to, że zdawało się odbijać światło słoneczne znacznie intensywniej niż jakikolwiek inny znany obiekt. Sugerowało to, że miała bardzo gładką powierzchnię, jakby była wykonana z metalicznego lub polerowanego materiału, a nie z postrzępionych skał, jak typowa kometa. Z tej analizy zaczęły wyłaniać się pewne hipotezy, jedne bardziej odważne, inne bardziej konwencjonalne. Jedna z teorii, która zyskała na znaczeniu, głosiła, że Oumuamua może być statkiem obcych lub przynajmniej fragmentem zaawansowanej technologii pochodzącej z odległej cywilizacji. Pomysł ten podsycił niezwykle wydłużony kształt i niezwykły współczynnik odbicia. W końcu nauka zawsze poszukiwała oznak inteligencji pozaziemskiej w miejscach takich jak przestrzeń międzygwiezdna. Gdyby to naprawdę był statek, byłby to rodzaj posłańca przybywającego spoza naszego Układu Słonecznego, co uczyniłoby odkrycie jeszcze bardziej ekscytującym, ale także znacznie trudniejszym do zrozumienia. Z drugiej strony wielu naukowców opowiadało się za bardziej konserwatywnymi teoriami, a kształt Oumuamua wyjaśniał na podstawie zjawisk naturalnych, takich jak możliwość, że był to fragment komety lub nawet kawałek materii wyrzucony z zapadającej się gwiazdy. Obiekty te teoretycznie mogłyby mieć wydłużone kształty ze względu na siły rotacyjne i grawitacyjne występujące podczas ich powstawania.
Ale znowu żadne z tych wyjaśnień nie wydawało się całkowicie zadowalające. Aby jeszcze bardziej skomplikować zagadkę, obserwacje Oumuamua ujawniły, że nie obracała się ona w sposób regularny, jak asteroidy, które jesteśmy przyzwyczajeni do oglądania. Wirował nieregularnie, zmieniając prędkość obrotową w miarę podróży przez przestrzeń. Wskazywało to, że jego kształt nie był symetryczny, ale obiekt można było ścisnąć lub rozciągnąć do kształtu niezgodnego z prawami fizyki, które znamy z obiektów naturalnych. W pewnym momencie zaczęto poważnie dyskutować nad poglądem, że Oumuamua jest artefaktem innej cywilizacji. Możliwość tę podniósł jeden z najbardziej znanych naukowców w tej dziedzinie, Avi Loeb z Uniwersytetu Harvarda. Zasugerował, że Oumuamua może być rodzajem żagla słonecznego, technologii wykorzystywanej przez inteligentne istoty do podróżowania w przestrzeni. Tego typu statki, poruszające się wyłącznie pod wpływem ciśnienia światła słonecznego, to pomysł, nad którym naukowcy zastanawiają się już od jakiegoś czasu. Loeb argumentował, że przyspieszenie Oumuamua można wytłumaczyć tą technologią i że jej wydłużony kształt byłby idealną cechą dla tego typu nawigacji. Ale oczywiście teoria ta wywołała sporo dyskusji. Pomysł, że obiekt może być artefaktem obcych, nie został łatwo zaakceptowany przez społeczność naukową i wywołał wielką dyskusję. W końcu, gdyby to była prawda, byłoby to jedno z największych znalezisk wszechczasów. Ale w jakim stopniu możemy stwierdzić coś tak niezwykłego bez konkretnych dowodów? Inni, bardziej konserwatywni naukowcy argumentowali, że Oumuamua może być formacją naturalną, ale o cechach tak niezwykłych, że rozwiały nasze oczekiwania co do zachowania obiektów międzygwiezdnych. Zasadnicze pytanie brzmiało, kim właściwie był? Skała, statek, a może coś jeszcze bardziej niezrozumiałego? Z biegiem czasu obiekt zaczął gwałtownie oddalać się od naszego pola widzenia. W miarę jak Oumuamua oddalał się od Ziemi, obserwacje stawały się coraz trudniejsze. Teleskop Hubble'a i inny potężny sprzęt w dalszym ciągu próbowały wychwycić oznaki tego kosmicznego gościa, ale ten po prostu poruszał się coraz bardziej poza zasięgiem. To było tak, jakby wszechświat bawił się naszymi ograniczeniami, oferując nam wgląd w coś, czego nie możemy w pełni zrozumieć. Ale choć forma Oumuamua pozostawała zagadkowa, pozostawił po sobie tajemniczą spuściznę. Jego niezwykły kształt, niewytłumaczalna jasność i odległe pochodzenie nadal podsycają debaty wśród naukowców i teoretyków. I choć Oumuamua zniknął nam z oczu, jego historia wciąż przypomina nam, jak ogromny, tajemniczy i pełen niespodzianek jest wszechświat. A może, tylko może, był kimś więcej niż tylko gościem. Być może w pewnym sensie był przypomnieniem, że kosmos jest pełen rzeczy wykraczających poza nasze zrozumienie. Kto wie, co jeszcze czeka na odkrycie?
Teoria komety. Kiedy wykryto Oumuamua i zaczęto analizować pierwsze dane, najprostszym i być może najbardziej intuicyjnym wyjaśnieniem było to, że może to być kometa. Przecież wiadomo, że komety przelatują blisko Słońca i wykazują nieoczekiwane przyspieszenia ze względu na ciśnienie wiatru słonecznego i uwalnianie gazów. Zjawisko to powoduje powstanie słynnego świecącego ogona, który powstaje, gdy Słońce podgrzewa lodowe jądra komet, uwalniając gazy i pył. Jednak gdy naukowcy zaczęli głębiej badać Oumuamua, teoria ta wkrótce zaczęła być kwestionowana. Przecież nie wykazywała typowych cech komety. Aby dać ci wyobrażenie, komety często mają świecący ogon, chmurę gazu i pyłu, która tworzy się, gdy kometa nagrzewa się w pobliżu Słońca. Gdy Oumuamua nas minęła, przyspieszyła w nieoczekiwanym kierunku, ale w przeciwieństwie do komety nie wyzwoliła żadnego widocznego gazu ani nie utworzyła ogona. To było bardzo dziwne. Dlaczego więc przyspieszał, skoro nie utworzył się ogon? Naukowcom wydawało się, że to zachowanie przeczy wszelkim oczekiwaniom dotyczącym zachowania komety. Kiedy kometa przechodzi blisko Słońca, musi uwolnić gazy pod wpływem ciepła, co powoduje przyspieszenie jej trajektorii. Bez uwolnienia tych gazów nie miałoby sensu to, że Oumuamua poruszała się tak szybko. W rezultacie zaczęto odrzucać hipotezę, że Oumuamua była kometą. Niewyjaśnione przyspieszenie nie pasowało do tradycyjnej teorii. Naukowcy nie przestali jednak szukać wyjaśnień w oparciu o zjawiska naturalne. Gdyby Oumuamua nie była kometą, co jeszcze mogłoby wyjaśnić jej przyspieszenie? Jednym ze scenariuszy podnoszonych przez niektórych badaczy było to, że Oumuamua mogła być kometą nietypowego typu, martwą kometą. Innymi słowy, być może była to kometa, która straciła już większość swojego lotnego materiału, lód i gazy uwalniane podczas nagrzewania. Gdyby tak było, Oumuamua mogłaby przelecieć blisko Słońca tak dawno temu, że jego gazy już wyparowały. Ale mimo to nadal przyspieszał, co nie wyjaśniało nieobliczalnego zachowania, które zaobserwowali naukowcy. Ponadto starsze lub zwietrzałe komety mogą nadal uwalniać niewielkie ilości gazu, ale Oumuamua nie wykazała takich oznak. W rzeczywistości teleskopy nie wykryły żadnej typowej aktywności komety, takiej jak koma, obłok gazu i pyłu wokół jądra, czy ogon. Doprowadziło to do jeszcze większego zamieszania co do prawdziwej natury obiektu. Wreszcie kolejną kwestią, która sprawiła, że hipoteza o komecie straciła na mocy, był fakt, że Oumuamua nie wydawała się mieć typowego składu komety. Obserwacje wykazały, że miała metaliczną lub skalistą powierzchnię, która odbijała światło słoneczne znacznie intensywniej niż większość znanych komet. W porównaniu do komet takich jak słynna kometa Hale-Boppa, która ma ciemną, matową powierzchnię, Oumuamua wydawała się znacznie jaśniejsza. Wskazywało to, że może składać się z materiałów bardzo różniących się od lodu i pyłu typowych dla komet. Chociaż pomysł, że Oumuamua jest kometą, był najbardziej bezpośredni, nie potrafił wyjaśnić wszystkich zaobserwowanych zjawisk, w związku z czym naukowcy zaczęli szukać alternatyw. Każda nowa obserwacja tylko pogłębiała tajemnicę.
Gdyby Oumuamua nie była kometą, co by to było? I jak możemy wyjaśnić przyspieszenie, któremu podlegał, bez widocznego ogona i bez wydzielania się gazów? Pytania te nadal stanowią jedno z największych wyzwań współczesnej astronomii. Hipoteza komety, choć udana, była dopiero początkiem poszukiwań odpowiedzi. W miarę dalszego gromadzenia danych naukowcy zaczęli zgłębiać odważniejsze teorie, a w niektórych przypadkach nawet możliwości graniczące z niezwykłymi. Jednak na razie teoria komet nie okazała się ostatecznym wyjaśnieniem zjawiska Oumuamua. W miarę jak obiekt oddalał się od Ziemi, zaczęło pojawiać się coraz więcej teorii próbujących wyjaśnić przyspieszenie i dziwne zachowanie tego kosmicznego gościa. Co się działo z Oumuamuą? Co chciał nam pokazać? Tajemnice te pozostają głównym punktem debaty, a ich prawdziwa natura pozostaje zagadką, która podważa nasze wyobrażenia o przestrzeni i obiektach zamieszkujących kosmos. Poszukiwania odpowiedzi na temat Oumuamua trwają, a obiekt przypomina nam, że chociaż nauka poczyniła ogromne postępy, wszechświat wciąż kryje wiele tajemnic, które wymykają się naszemu zrozumieniu. Teoria obcych, w miarę jak Oumuamua oddalała się od naszego pola widzenia, a naukowcy próbowali wyjaśnić jej dziwne cechy, odważniejsza teoria zaczęła zyskiwać na popularności i ta teoria była bez wątpienia najbardziej kontrowersyjna ze wszystkich. Czy Oumuamua może być sondą lub statkiem obcych? Czy to możliwe, że obiekt, który przeleciał przez nasz Układ Słoneczny, był posłańcem odległej cywilizacji, która przez przypadek złożyła szybką wizytę w naszym Układzie Słonecznym? Pomysł ten został szeroko zaproponowany przez Avi Loeba, profesora astronomii na Uniwersytecie Harvarda, który w dwa tysiące osiemnastym roku zasugerował, że Oumuamua może być rodzajem żagla słonecznego, zaawansowanej technologii wykorzystywanej przez cywilizacje pozaziemskie do podróżowania w przestrzeni kosmicznej. Loeb argumentował, że dziwne zachowanie Oumuamua, jego niewytłumaczalne przyspieszenie i wydłużony kształt można wytłumaczyć ruchem sztucznej konstrukcji, a nie naturalnego obiektu. Jego teoria sugerowała, że Oumuamua była artefaktem innej cywilizacji, prawdopodobnie wysłanym celowo w celu zbadania naszego Układu Słonecznego. Tym, co czyni teorię Loeba jeszcze bardziej interesującą, jest to, że opiera się na prawdziwej koncepcji fizycznej, żaglach słonecznych. Żagiel słoneczny to proponowana technologia dla statków kosmicznych, która wykorzystuje do poruszania się ciśnienie światła słonecznego. Pomysł jest prosty. Światło słoneczne wywiera siłę, nawet bardzo małą, na dowolny obiekt. Jeśli materiał odblaskowy zostanie umieszczony w kierunku Słońca, można go przyspieszyć pod wpływem tego ciśnienia. Gdyby Oumuamua była żaglem słonecznym, wyjaśniałoby to jego anomalne przyspieszenie. A jeśli chodzi o kształt, wydłużony obiekt Oumuamua miałby doskonały sens, ponieważ byłby idealnym projektem do wychwytywania światła słonecznego i napędzania go. Loeb nie sugerował, że Oumuamua w rzeczywistości była statkiem pełnym kosmitów. Zamiast tego wierzył, że może to być sonda lub element technologii zaawansowanej obcej cywilizacji.
Zaproponował, że Oumuamua można było wysłać na misję eksploracyjną, być może nawet bez pilota, jako wiadomość lub sondę od jakiejś odległej cywilizacji próbującej dowiedzieć się więcej o wszechświecie. I oczywiście jednym z powodów, dla których teoria obcych była tak intrygująca, jest to, że każe nam kwestionować wszystko, co wiemy o możliwościach innych cywilizacji. A co by było, gdyby opanowali już podróże międzygwiezdne i obserwowali nas z daleka? Najbardziej fascynującą rzeczą w tej teorii jest możliwość, że Oumuamua został zaprojektowany jako żagiel, a nawet fragment większej konstrukcji. To wyjaśniałoby jego przyspieszenie i dziwne zachowanie. Co więcej, jej wydłużony kształt bez widocznego ogona może wskazywać, że nie zachowywała się jak kometa czy asteroida, ale raczej jak jakiś rodzaj zaawansowanej technologii. Choć teoria ta jest radykalna, wywołała fascynujące dyskusje na temat możliwości istnienia cywilizacji pozaziemskiej. Jednak teoria o istnieniu obcych spotkała się także z ogromną falą krytyki. Wielu naukowców stwierdziło, że nie ma wystarczających dowodów wskazujących na to, że Oumuamua został stworzony sztucznie. W końcu nauka wymaga dowodów, a pomysł, że jakiś obiekt kosmiczny ma pochodzenie pozaziemskie, bez poparcia go konkretnymi danymi, jest, delikatnie mówiąc, spekulatywny. Co więcej, wielu uważało, że Loeb pomijał etapy naukowe i że jego teoria wykraczała poza to, na co wskazywały dane. Społeczność naukowa tradycyjnie preferuje teorie bazujące na obserwowalnych zjawiskach naturalnych, a hipotezę Loeba wielu uważało za spekulację pozbawioną solidnych podstaw. Kontrowersje wokół teorii obcych wywołały także szersze debaty na temat poszukiwań życia pozaziemskiego. Pomysł, że obca cywilizacja mogłaby wysyłać sondy w przestrzeń kosmiczną w celu zbadania odległych planet, nie jest w rzeczywistości koncepcją całkowicie nową. Kilka misji kosmicznych, takich jak misja NASA Voyager, wysłało sondy do odległych zakątków Układu Słonecznego z nadzieją, że jeśli jakiekolwiek istoty pozaziemskie napotkają te obiekty, mogą dowiedzieć się czegoś o Ziemi i ludzkości. Różnica polega na tym, że jak dotąd nigdy nie spotkaliśmy czegoś tak tajemniczego jak Oumuamua. A co jeśli teoria Loeba jest słuszna? Co by było, gdyby Oumuamua była w rzeczywistości artefaktem obcej cywilizacji? Co to oznaczałoby dla ludzkości? Idea przesłania z kosmosu dowodu na to, że nie jesteśmy sami we wszechświecie, rozdziera serce, ale także otwiera umysł na nowe możliwości. Być może nawet ludzkość jest obserwowana z daleka, nieświadomie. Jednakże, jak w przypadku większości teorii naukowych, pomysł, że Oumuamua był obcym statkiem kosmicznym, jest tylko jednym z wielu założeń. Prawdą jest, że bez większej ilości danych i konkretnych dowodów nie da się udowodnić ani obalić stwierdzenia, czy Oumuamua była rzeczywiście wiadomością z innego świata. Jedyne, co wiemy na pewno, to to, że Oumuamua był niezwykłym obiektem, którego zaskakujące cechy podważyły nasze pojmowanie zasad działania wszechświata i sprawiły, że spojrzeliśmy na kosmos innymi oczami.